Czy jestem dupką za nazywanie mojego chłopaka łysym? Mam dwadzieścia pięć lat, a mój chłopak dwadzieścia dziewięć. Mieszkamy razem od niedawna. Czasem kłócimy się z powodu różnic charakteru. Mój chłopak ma jedną cechę, której bardzo u niego nie lubię. Mianowicie ocenia ludzi za rzeczy, na które najczęściej nie mają wpływu. Najczęściej za wygląd. A, no to już wiemy, <laughs> z kim mamy do czynienia. Ostatnio śmiał się, ponieważ na jego profilu w proponowanych znajomych wyskoczył mój były partner. Przeglądnął jego zdjęcia, po czym zadzwonił do mnie, śmiejąc się, że on jest rudy. I powiedział, jak ja mogłam być z rudym? No tak.
No jak ona mogła?
No jak mogła?
<laughs> Jak śmiałaś?
Jak byłam na studiach, to w U K to osiemdziesiąt procent chłopaków było rudych i wtedy to po prostu tylko celibat.
A czy oni byli...
<laughs>
Jezu!
Nie wytrzymałam i zaznaczyłam mu, że mój były był rudy, a on łysieje. Uderzyłam w czuły punkt, ale nie po to, by bronić byłego, lecz żeby pokazać mu, jak czują się inni ludzie, kiedy mówi o nich w taki sposób. Po chwili kłótni zrozumiałam, że przesadziłam i przeprosiłam go. A on postanowił ze mną zerwać! Jeszcze przez telefon! Nie dając mi szansy na rozmowę w cztery oczy, czy jestem dupką.
Dupką nie jesteś? Bo pokazałaś mu tak, jak czują się inne osoby w momencie, kiedy on je krytykuje za coś, czego nie są w stanie zmienić.
Autorka nie popełniła błędu, bo dosłownie wyedukowała <laughs> tego typa.
Dosłownie. I to taki sposób, wiesz, dotkliwy, w sensie, że on to poczuł na własnej skórze.
Ja tutaj zacytuję Julię, która fantastycznie napisała. Łysy z głowy babie lżej.